Dorotko, kogo wkręcamy dla ciebie?
Mojego ojca.
O, jej.
No tacie będziesz takie rzeczy.
Jak ma tata na imię?
Starszy siedemdziesiąt, Józef, siedemdziesiąt dwa lata, ale jest super facet, wesoły, uczynny.
No, no, no.
Do wszystkich z jajkami jeździ, kto zadzwoni, to pędzi.
Uuu.
Także nie ma problemu. Wszystko dowozi.
Przepraszam, taki...
Ja, z jajkami? Okej. A ile taki ma, ile on ma tych jajek, wiesz, no ile, mo, ile można tam zamówić u niego? Tam pięćdziesiąt?
Nie na sztuki, nie na sztuki. Mędle, mędle, bo on mędle sprzedaje.
A Mendel to jest ile?
piętnaście sztuk.
Ja się zatrzymałem przy tuzinie, a ty mi tu z mędlem wyjeżdżasz.
Słuchaj jeszcze, jeszcze ziemniak,
Kopa zabawy, proszę państwa, dzisiaj.
ale jeszcze ziemniaczki.
Tak, słucham.
Dzień dobry, panie Józefie, witam serdecznie. Pan te jajeczka dowozi do urzędu gminy, prawda?
Y, tak, tak.
Tak, witam. Ma pan jakieś jajka pod ręką?
Y, tak, są. Ile?
Elegancko. Tylko ważne, żeby były te same, co ostatnio.
Y, do urzędu?
Tak.
Ile?
Kopę by pan miał?
Y, dwa mędle?
Nie, cztery mędle, bo to sześćdziesiąt.
Cztery mędle, dobra, będą.
Ten, nie, zanim pan odpali rower, niech pan poczeka, proszę pana. Mieliśmy taką serię, proszę pana.
Tak.
Za dużo było żółtek wewnątrz. Bo to żona mi mówiła, że, że to mogą być te zielononóżki, że to dlatego tak wychodzi.
Nie, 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 normalne.
Normalne, żółtostópki.
Tak.
A, no widzi pan.
Cztery mędle.
Najgorzej. Najgorzej widzi pan.
Cztery mędle, tak?
Czter... Nie, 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 proszę pana. Mamy tylko jeden problem, wie pan. Bo tam jedna urzędniczka się poczuła urażona, proszę pana. Bo ona jako jedyna mogła kupić jajka w godzinie dla seniorów, proszę pana. Proszę pana.
Nie szkodzi.
No nie, no właśnie szkodzi. To jest pani Grażyna. Ona, proszę pana, ma ledwo pięćdziesiąt osiem wiosen, a wyszło, że jako jedyna była obsłużona między dziesiątą a dwunastą. Proszę pana. Panie Józefie, kochany. I wie pan, ona potem przychodzi, płacze. To oczywiście rzutuje na pracę urzędu gminy. Proszę pana, wie pan.
Dobrze, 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 już.
To, że...
Ja nie mam czasu rozmawiać dłużej. To już jest.
Dobrze, wie pan co, bo tu pani Dorotka, pani Dorotka z nami tutaj, tutaj jest i mówi, że jak najlepsze jajka w ogóle na całej planecie,
Dobra, dobra.
Ma to jej tata.
to tylko do taty, do taty Józefa.
Tato!
Dobra, dobra.
Tato!
Ja wiem, śmieszę, ja wiem, o co chodzi, wiem.
<laughs> Tato, słyszy?
Tu,
Wiem, wiem, o co chodzi, wiem, wiedziałem, nie bój się.
tu radio R M F Max.
Dobra, ja wiedziałem.
Tato.
Ja wiedziałem, ja wiedziałem, o co chodzi, nie?
Niech pan Józef powie, co pan tym kurom daje, że te jajka takie żółte, no.
Bo my... Panie Józefie, te mędle prze...
U, czekaj, Dorotka, dzwoń do taty, bo tata...
Ja zaraz tam będę.
To dobrze, to jak najszybciej, ratuj, ratuj.
Jedź, ratuj tatę, bo tata się nam rozłączył, no.
Pokój w rodzinie <laughs> najważniejszy. I pamiętaj o radiu, biorąc jajeczka od taty.
Będę o was pamiętać zawsze.